Mamy dzisiaj takie trochę trudne warunki. Bez szału, ale lekko nie jest. Wybrałem się do Smoczego Lasu. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Smoczy Las we Wrocławiu jest takim miejscem dla mnie trudnym. Można powiedzieć spokojnie, że to jest miejsce trudne. Chociaż to jest bardzo mały lasek. Ale działa na mnie w jakiś dziwny sposób terapeutycznie. Tam za mną idą ludzie i czy człowiek z dwójką psów. Mam cały czas w głowie, że zaraz będą za moimi plecami, więc z automatu sam przyspieszam. A im bardziej przyspieszam, tym trudniej oddycha mi się przez bafa na twarzy i tym gorzej zaczynam widzieć, bo mało tlenu dochodzi do mózgu. Ja mam wadę wzroku, więc z automatu mam plamki na oczach, co nie jest komfortowe. Ostatnio zauważyłem dosyć ciekawą rzecz, że w sytuacjach ekstremalnych zachowuję najwięcej opanowania i spokoju, tylko potem to się odbija na mojej psychice, po czasie już. A druga sprawa, że takie sytuacje dają mi najwięcej radości z życia. To głupie jest. Ale może mój mózg jest wypompowany z dopaminy przez depresję i to właśnie w takich sytuacjach odzyskuję kontrolę, bo jest trudna sytuacja i mogę pokazać sobie, że daję radę. Na przykład ostatnio w pracy była taka sytuacja, że zaraz na koniec zmiany wybuchł pożar. I to było tak, że siedziałem na swoim dziale, a w pewnym momencie usłyszałem informację, że pali się. Było słychać takie tępe uderzenie, jakby coś spadło po prostu z góry. Bo tam mamy taki, nie wiem jak to nazwać, takie patio. <laughs> Nie, to głupia nazwa. Patrzcie na to. Jakbym tutaj dzisiaj wpadł, to nie skończyłoby się dla mnie dobrze. No i wracając, mamy taki balkonik, na którym są ustawione regały. To się jakoś nazywa, ale zapomniałem jak. No i właśnie między tymi regałami, poniżej też są regały, usłyszałem takie pacnięcie. Na początku myślałem, że to jest żart. W ogóle w głowie miałem myśl, że jak coś się pali, to pewnie to jest taka świeczka i w sensie tak w głowie miałem taki obraz takiego małego płomienia. I że wezmę butelkę swoją Nalgene, którą mam przy sobie zawsze, i tym
Snake! What happened? Snake! Snake!
I właśnie dlatego się rozglądam, jak gdzieś idę. Bo wiem, że ludzie są wszędzie, jak motocykliści. Trzeba uważać. Pamiętajcie, patrzcie w lusterka, nawet jak idziecie na spacer. Ja nie mam lusterka. No i momentalnie pierwsze co zrobiłem, to pobiegłem zlokalizować miejsce, gdzie się pali, bo mniej więcej po dźwięku słyszałem, w jakim rejonie to jest. Pobiegła za mną koleżanka z działu. Jak już zobaczyłem, co się pali i jak się pali, a paliła się bateria, albo kilka baterii w takiej dużej paczce. Ktoś w ogóle płonące baterie zrzucił z tego balkonu. <clears throat> W ogóle nawet nie krzycząc, że się pali. I zrzucił je między inne kartony. Gdyby nie użycie środka gaśniczego w postaci gaśnicy, to te kartony by się zapaliły. No i pewnie uruchomiłyby się zraszacze, zalewając wszystkie komputery, które mamy na dziale, na magazynie. Momentalnie zlokalizowałem gaśnicę. Wyszarpałem ją ze ściany, bo nie wiem, albo ja coś źle zrobiłem, albo ona była jakoś tak mocno przyśrubowana, że nie dało się jej odpiąć normalnie. Nie dało się jej ściągnąć. Trzeba było z nią się szarpać. Jak już ją wyszarpałem, to pierwsze co mówiłem do swojej koleżanki, żeby nie wdychała oparów i oddychała płytko nosem. I żeby też się odsunęła, bo zawleczka też była zapieczona. To stara gaśnica była. I w końcu udało mi się zawleczkę wyciągnąć. No i ugasiłem pożar. Po czym gaśnicę odrzuciłem kawałek dalej. Nie wiem, pomyślałem w ogóle, że jak ją będę odstawiać, to żeby nie odstawiać jej pionowo, tylko ją po prostu rzucić na bok. Że to jest dobra opcja, bo gdyby ognia było więcej, no to ktoś mógłby pomylić taką stojącą gaśnicę z działającą i stracić cenne sekundy. A w takich sytuacjach te sekundy mają znaczenie. I cała akcja trwała 5 minut, mniej. A ja czułem się, jakby dnie mijały. Zajebiście było, naprawdę. I to był taki kolejny moment w moim życiu, gdzie czułem, że żyję, gdzie czułem, że robię coś istotnego, coś fajnego. Coś takiego, co pokazuje mi, że jestem panem sytuacji, że nie wiem, jak to określić dobrze wam. Po prostu, że to, co robię, ma znaczenie, ma sens. Że pomogłem, że udowodniłem sobie, że coś znaczę. No bo pakując paczki do wysyłki, to co ja znaczę? No można mi wymienić na każdego innego pracownika, nie czarujmy się. Nie jestem księgową, nie jestem pracownikiem administracji, tylko magazynierem.
Magazyniera od tak wymienicie. A tutaj, proszę bardzo, Marcin ratownik. I Marcin się zgubił chyba, bo droga jest chyba tam. Całkiem możliwe, że tam. A tam jest Smoczy Las. Przeklęte miejsce we Wrocławiu. Ale super. Ej, serio się zgubiłem. Tak samo jak była powódź we Wrocławiu. O, to też czułem ogromną satysfakcję z tego, że mogę pomagać. Że po pracy wsiadam na rower. Wtedy jeszcze miałem Kanca Pure. I mogę śmigać, sypać piasek do worków. Po prostu działać, pomagać tym ludziom. Założyłem też grupę Wrocław Pokonamy Falę. I czułem się jak w swoim żywiole. To było właśnie to, co dawało mi satysfakcję. Praca tam, gdzie pracowałem przedtem, nie była dla mnie tak satysfakcjonująca, jak właśnie to pomaganie. To bycie takim wsparciem, to, że organizowałem ludzi, organizowałem sprzęt, jakieś tam łopaty i tak dalej. Pojazdy organizowałem. To było dla mnie wow. Czekajcie, mnie okulary zaparowały i gówno widzę. Czad. No i jesteśmy w zaczarowanej krainie jebanej Alicji. Za każdym razem jak tutaj jestem, to coś się musi odjebać. Ciekawe, co tym razem się odjebie. Mam nadzieję, że nie będę znowu brodził w wodzie, bo trochę nie mam tu dzisiaj ochoty. Ale zarosło wszystko. Jakie doły, ślisko. Piękna zima. Patrzcie. Smoczy las. I to jest właśnie smoczy las. Jest teraz tutaj bardzo biało, bo śnieg sypie. W sensie już przestał sypać. I patrzcie na to. Na to można się bardzo łatwo złapać tutaj. To tutaj, co widzicie? O, to tutaj. To jest na 90% woda. Tutaj jest jej pełno i to jest podmokły las. I to jest po prostu woda. W tym miejscu jest woda. Można tak się nieźle naciąć. I mi się to zdarzyło. Kiedyś. Opowiadałem wam już o tym.
Pora się zgubić w smoczym lesie. I opowiem wam zaraz legendę smoczego lasu. Bo tak, smoczy las ma swoją legendę. I to nie jest rzeźnik z lasu mokrzańskiego, tylko legenda o smoku. A smoki są niebezpieczne, trzeba uważać. Pierwsza rzecz, jak chodzicie po lesie, to patrzcie na to. Widzicie tą gałąź wiszącą? Tą, o, tutaj? No. To warto mieć świadomość, że jak sobie posiedzicie pod taką gałęzią, sobie, przepraszam, to warto mieć świadomość, że jak posiedzicie sobie pod taką gałęzią, to ona prędzej czy później spadnie na was i wam kuku zrobi. Legenda o Smoczym Lesie opowiada właśnie o smoku z tego lasu, w którym teraz jesteśmy. Tutaj niedaleko jest miejscowość Strachocin i mieszkańcy Wrocławia śmiali się z tutejszej ludności. Właśnie dlatego powstała nazwa tej miejscowości, bo mieszkańcy Wrocławia nazywali tutaj mieszczan Strachocina Strachami i stąd Strachocin albo Starachocin. Gdzieś wam wkleję, bo nie pamiętam dokładnie. A dlaczego ich tak nazywali? Ponieważ mieszkańcy tutaj tej okolicy bali się do lasu wchodzić, do tego, w którym teraz jesteśmy, ponieważ żył tutaj smok. Smok bronił magicznego źródła. Źródła, którego dawało bogactwo, tam jakieś nieskończone zasoby i tak dalej. Król tutaj, władca, możnowładca Strachocina wpadł na pomysł, że jak ktoś pokona smoka, to tam dostanie 20 zbrojnych, rękę córki, no i tam jakąś część królestwa. Pewnego dnia do Strachocina, czy tam Starachocina, przybył taki chłopek roztropek Konrad. On się chyba faktycznie Konrad nazywał, z tego co pamiętam. I pewnego dnia, dokładnie pamiętam z jakich pobudek, Konrad postanowił, że wybierze się do tego lasu. A smok tutejszy był olbrzymi, on był gargantuiczny. Zgodnie z tą legendą, to jego głowa wystawała w ogóle ponad koronę drzew. Był olbrzymi. Nie wiem, jak on tutaj chodził, musiał być bardzo chudy. Taka żmija bardziej ze skrzydłami. Ale to byłoby ciekawe. No i Konrad zobaczył tego smoka między drzewami. Bardzo się wystraszył, był bardzo zestresowany. Ten smok był potężny. Konrad zaczął uciekać. Tak długo biegł, w końcu się zgubił w tym lesie. I co jest niemożliwe, bo ten las jest strasznie mały. Ten smok był coraz bliżej, coraz bardziej go było widać między tymi drzewami. Ryczał na niego, pluł ogniem. No i robił te wszystkie rzeczy, które smoki robią.
No ale Konrad zobaczył, że znalazł się przy tym magicznym źródełku, o którym wam opowiadałem. Postanowił, że i tak jest spragniony, i tak musi stoczyć walkę z tym smokiem, to chociaż się napije z tego źródełka. No i napił się tej wody. Jak się napił tej wody, to dostał takiej mocy jak Songo i smok już miał przerąbane. Konrad, jak już nabrał tej mocy, tej energii, tej siły, to zwyczajnie przepędził gada. Smok uciekł i już do tego lasu nie chciał wracać, a miejscowość została uratowana. Konrad wtedy dostał, wiadomo, rękę córki, co jest raczej bezużyteczne, i 20 zbrojnych, co już, no, robi wrażenie. I no jakieś tam królestwo, ale to też nieważne, wiadomo. I to jest fajna legenda, bo jak pomyślicie sobie, ona ma taki wydźwięk romantyczny, wiadomo jak to legenda. Ale jak się nad tym zastanowicie trochę dłużej, to jest w tej legendzie jakaś nauka. Spytacie się, Marcin, jaka nauka jest w głupiej legendzie o smoku? W tej legendzie też mamy taką symbolikę władzy, symbolikę przejęcia władzy i samego dorastania, jakby się nie patrzeć, tej takiej drogi, którą mamy w życiu. Zaczynacie to życie nie mając nic, tak jak Konrad, bo każdy z nas jest takim Konradem. Każdy z nas startuje od zera, jest słaby, niewyszkolony i tak samo Konrad. Konrad biegł przez las, bo bał się zagrożenia. Bał się zmierzyć z tym zagrożeniem. W końcu udało mu się. Dzięki magicznemu źródełku. No ale tutaj możemy sobie jakoś to... To jest właśnie ta polana, na której się prawie utopiłem. A miałem wodę wszędzie. Całe nogi miałem w wodzie. O, i to było tam, o. Nie wiem, czy to widać. I później przez tą polanę wracałem. Przez cały ten las po ciemku. Prawie bez niczego. Fajnie było. <laughs> Znalazłem takie miejsce, gdzie leżały sobie poucinane jakieś tam drzewka małe. Takie jak to na przykład.
Tutaj teraz obok mnie jest droga i postanowiłem sobie zrobić z tego kija włóczy kijek. Tak, żeby się móc podeprzeć, jak maszeruję czy coś. To będę mieć kijek wędrowca leśnego. To co? Ja biorę się za robotę. Zabrałem swój nóż ulubiony. I w pierwszej kolejności muszę po prostu okorować całość. Takie szybkie leśne BHP. Jak pracujecie nożem, coś musicie na przykład okorować, czy poucinać sobie takie sęki, to pamiętajcie, pracujecie poza linią osi ciała. I jak używacie noża, to nigdy do siebie, tylko zawsze w tą stronę, a nie do siebie. W ten sposób minimalizujemy jakieś urazy dosyć poważne, no bo nóż jednak może konkretnie penetrować tkanki ludzkie. Lepiej pracować właśnie tak jak ja, niż na przykład mieć tą kłodę drewna, niż tam na przykład mieć ten kijek między nogami i nie daj Boże operować nożem w tym miejscu gdzieś, w rejonie właśnie trójkąta śmierci, czyli tętnice udowej i dół brzucha. Tutaj, no jak sama nazwa wskazuje, stałoby się kuku i to poważne. Więc patrzcie, jak to wygląda. Tutaj mam nogi, całe ciało, a pracuję tutaj, w tą stronę. I w ogóle co jest super w tym nożu, to jest to, że ja już jestem tak go nauczony, że wiem, jak go trzymać i mogę pełną płaszczyzną ostrza pracować. Super to jest. Mój włóczy kijek jest zrobiony. Tak się prezentuje. Tutaj sobie ściąłem piłką, bo zabrałem sobie piłę. Okorowałem go. Z drugiej też jest ścięty. Tutaj mój plecak. I co? I nawet patrzcie, tutaj przez tą gałązkę to mam takie miejsce, że ręką się można podeprzeć. No, tu mam włóczy kijka, mogę ruszać dalej. Teraz dotarliśmy do miejsca, które ostatni raz odwiedziłem, zanim wyjechałem do Torunia z Nikolą, z moją byłą. I to miejsce ogólnie mi się bardzo kojarzy z Toruniem, właśnie przez to, że to są takie moje ostatnie momenty z Wrocławia. Tej drogi jeszcze nie było. W sensie był sam asfalt, tutaj jeszcze budowali tą drogę. I jak pracowałem w zielonym sklepie jako doradca, to często przychodziłem tutaj Często tutaj przychodziłem robić zdjęcia produktowe towarom, które były w zielonym sklepie. Jakimś multitoolom czy scyzorykom. To właśnie na tej drodze tutaj je robiłem. Szukałem sobie jakichś ładnych kadrów. A sami przyznacie, że ta okolica tutaj jest dosyć taka malownicza. Poczekajcie, jak auto przejedzie, to wam jeszcze raz pokażę. O! On! Ale patrzcie na to. Jest w tym coś takiego romantycznego. Te drzewa, ta droga po środku, te brzozy. Coś jest tutaj takiego romantycznego i sentymentalnego. Także w takich okolicznościach przyrody zjemy sobie obiad. A dzisiaj mamy kurczaka z kaszą. Biorę się za jedzenie, bo jestem strasznie głodny. I myślimy, co dalej. Powiem wam, super sprawa. Siedzę sobie tutaj. Oparłem się o drzewko. Z ulicy raczej mnie nie widać. Tam jest ulica. Tutaj jest dobre jedzonko. Pyszne, ostre i ciepłe, co <laughs> najważniejsze. I to jest to. Pamiętacie, jak wam mówiłem parę godzin wcześniej, że czuję, że żyję, jak robię coś ekstremalnego, gdzie sytuacja jest inna i daje mi dużo dopaminy i na przykład gaszę pożar w środku pracy. Znaczy na koniec zmiany, ale w głębi magazynu. No, to jest druga sytuacja, gdzie czuję, że żyję. Jak siedzę jak menel przy drodze i jem obiad z termosu. Fajne. Polecam, jakby ktoś nigdy nie próbował. Jest <laughs> naprawdę super. Nie wiem, czy to widać, ale tam jest wiadukt chyba. I wpadłem sobie na genialny pomysł, żeby ten wiadukt sobie odwiedzić.
Kolejne pole. Jezus Maria, jestem tak ślepą, ślepą kurą. To nie jest wiadukt. Tam jest po prostu jakiś magazyn. Ale jestem ślepy. I wydawało mi się, że to jest wiadukt. A to są takie budynki. I to sprawia takie wrażenie. <laughs> Marcin, to nie jest wiadukt. Tak czy inaczej znalazłem bardzo ładną miejscówkę. Patrzcie na to. Tam słoneczko świeci. Tutaj jest taki pas zieleni. I się zastanawiam teraz, gdzie iść. Bo jak to nie jest wiadukt, szkoda. To może będę wracać. Zobaczymy jeszcze. Może pójdę dalej. Do zachodu słońca zostało mi jakieś, nie wiem, 4 godziny. To jeszcze kawałek mogę prosto pójść. Ale dobra. Muszę kiedyś wybrać się tutaj na biwak. Tylko ogarnę sobie lepszy śpiwór, taki do -7. Norkę holenderską się weźmie, gdzieś się tutaj ulokuje. Kurczę, rewelacja. Z widokiem na nieistniejący wiadukt, nie po oczach. A! Jezus Maria, przeżyłem. Widzicie? Teraz ten odcinek powinien nazwać survivalowy. O, ale te... Patrzcie na to. Przecudo. Zatrzymałem się na moment, żeby sobie właśnie kartę pamięci trochę wyczyścić. No, napiję się wody i ruszamy dalej. Ale właśnie, bo zebrałem sobie trochę uschniętych traw. O. I teraz wam pokażę, jak to się fajnie pali. Tak na szybko, nie będę tutaj robił żadnego podkładu, bo to bez sensu. Także jak sami widzicie, taka uschnięta trawa jest świetną rozpałką. Była minimalnie wilgotna. Czuć było, że jak ją dotykam, to jest taka chłodna. Znaczy czuć było wilgoć. No ale mimo to się rozpaliła praktycznie od razu. Wystarczyło ją trochę zmechacić i się rozpaliło. No. Także jak idziecie w teren, to warto sobie po prostu poćwiczyć niektóre techniki.